Witam Was serdecznie, Strzelce, w pierwszym czytaniu dla Was na moim kanale, <laughs> kartami całkowicie przygotowanymi przeze mnie na lipiec dwa tysiące dziewiętnasty. To jest układ miłosny. I osoba, o którą pytacie, ona reprezentuje właśnie pełnię szczęścia, takiej, szczęścia takiego finansowego, materialnego poczucia, poczucia do dobrego miejsca. Także myślę, że to jest jak najbardziej takie skupienie się na pięknie i potencjale. Jak najbardziej dobra, dobra jest to karta. Wy natomiast w trójce mieczy jesteście albo po jakimś, po jakimś mm, załamaniu związkowym, tak, rozstaliście się, albo jeszcze ubolewacie, cierpicie po kimś, tak. Ale jednak ta druga strona, o którą pytacie, o której myślicie, ona jest świadoma tego, że chce stworzyć związek, związek udany, ponieważ ona już doświadczyła tego, co doświadczyła, ona potrafi stworzyć nowy, stabili, stabilny związek, tak? Ona jest postępowa i, i wie, czego chce, tak? Um, ona poprzez te osiem buław właśnie sprawia wrażenie takiej energicznej, pnącej się do przodu osoby. To jest po prostu jej czas, ona jest gotowa i, i chce próbować, tak? I, i robi to bez, bez żadnych skrupułów, wręcz powiedziałabym, że energicznie i, i z całym impetem. Mm, tutaj przyświeca jej słońce, tak? Które powinno być przede wszystkim po waszej stronie, bo to wy powinniście się otworzyć, bo to jest właśnie taka karta wykonania waszego ruchu, czyli, czyli otwarcia się po prostu, otwarcia. I tutaj przy, przy zaangażowaniu się, tak, przy ciężkiej pracy, takiej mozolnej pracy, ale takiej, w którą rzeczywiście dajemy całe serce swoje, um, to jesteśmy w stanie świętować to wszystko, tak, później, bo, bo osiągniemy to, co, co chcemy i, i czeka nas za to nagroda, tak. E, trzy kielichy to jest przede wszystkim dobra zabawa w gronie, tak? Wspólne jakieś wyjścia, znajomi wspólni, tak? No to jest dobry początek dla dobrej znajomości, tak? Takiej, takiej trwałej, no bo to wiadomo, że nie tylko na intymnych chwilach się wszystko opiera, ale również jest bardzo ważna, no, otoczka całego związku, tak? Także życzę Wam tego z całego serca i pozdrawiam serdecznie.